Jestem. Witam serdecznie wszystkich na kanale 7 rano. Ponieważ zakupy ostatnio, jak i przedostatnio, jeszcze wcześniej przeważnie robię w sklepie Stando Shop. Zakupiłem oto taką fajną wodę po goleniu. Nazywa się firma Ariana Evans Aftershave The Novelist. Novelist. Bardzo fajna woda. Jeżeli aplikujecie taką wodę, bursztyn, wanilia, te zapachy, które oczywiście odpowiadają mi. Lubię waniliowe zapachy. Jest to woda, która posiada w swoim zestawie szereg łagodzących i kojących dla naszej skóry składników. W połączeniu z balsamem. Jest to tak zwana woda Aftershave Splash. Dlatego warto mieć w swoim zestawie taką wodę, proszę Państwa, i wtedy nasza skóra jest odpowiednio zadbana po goleniu. Jak już wspomniałem, wodę Ariana Evans, jak i pozostałe dzisiejsze produkty zakupiłem w sklepie Stando Shop. Dowód uznania od właścicieli wspomnianego sklepu. Dostałem taki oto kubek. Proszę bardzo. Z napisem: jesteśmy z Wami od 8 lat. Od pędzli wszystko się zaczęło. Stando Shop. Tak jest. Jesteśmy z Wami od 8 lat. Od 5 lat dbamy o Twój zarost. Dziękuję ślicznie. I jeszcze, proszę bardzo, Stando Shop. No cóż, mała rzecz, a cieszy. Smycz również firmowa, sklepowa. Bardzo fajna. Jestem bardzo wdzięczny. Kłaniam się niziutko. Poprawiam grzywkę i będę się zaraz golił. A czym się będę golił? Pędzel Semok C7, Borsuk Two Bend. Mydełko już kończę wyrabiać, żeby oczywiście było szybciej. Film nie trwał 2 godziny 8 minut. I nie chcę Państwa oczywiście zanudzać. Wiadomo, kręcimy, kręcimy lewo, prawo. I fajna piana wychodzi z mydła. A jakiego mydła? Proszę Państwa, dzisiaj to samo mydło, które prezentowałem ostatnio na filmie. Noble Otter, amerykańska firma. Świetne mydło, również waniliowo-cytrusowo-kwiatowe klimaty. Jeżeli ktoś lubi, polecam. Tyle już było zużyte.
W tygielku rozrabiam oczywiście. A jaki jest tygielek? Tygielek Goodfellas Smile. Niezwykle wytrzymały, z nietłukącego się lekkiego plastiku. Zarost umyłem uprzednio ciepłą wodą i taką oto oliwką, mydło w płynie oliwkowe, które wcześniej żona wyłożyła na umywalce. Ja po prostu myję zwykłym mydłem twarz. Ważne, żeby twarz umyć, usunąć zanieczyszczenia, martwy naskórek i te inne sprawy. Twarz musi być, nasza skóra czysta. Ariana Evans, to. No i maszyneczka z tytanu Promem. Połówka żyletki Persona Platinum. Użyta będzie pierwszy raz. Zarost pewnie jakoś półtora dwudniowy. To było na tyle. Wsio, wsio. No to mogę już kończyć. Nie, dopiero zaczynam. Moczę twarz. No, twarz moczymy oczywiście ciepłą wodą. Myślę, że z tym Państwo nie będą mieć problemu. Każdy w domu posiada ową ciepłą wodę. Także warto, jak już wspomniałem, twarz umyć. Pędzel Semok C7, włosie borsucze. Jedyny borsuk, który posiadam w swojej kolekcji. Jak już Państwo zauważyli ostatnio w swoim repertuarze filmowym zamieściłem filmy z golenia maszynkami systemowymi. To nie jest nic złego. Pragnę uspokoić, nadal się golę, jak widać, maszynkami na żyletki. Jednak od czasu do czasu również używam maszynek systemowych jednorazowych.
Golenie na mokro, proszę Państwa, no nie tylko golenie tradycyjne, również golenie nowoczesnymi sprzętami. Ok. Świetna. Piana powstaje z mydła Nobeloter. W ogóle ostatnio w ogóle używam dużo amerykańskich produktów, które naprawdę są świetnej jakości. Świetna jakość, przystępna cena. Pędzel dzisiejszy to portugalski pędzel, maszynka polska, właśnie firmy Stando. I tam zakupiona. A tak poza tym to wszystko ok, trzeba się golić. Nie narzekać, nie marudzić, tylko się golić. A resztę pier papolić. Pierre Lucien tak powiedział. Tylko się golić, a resztę pier papolić. No więc tak, ostatnio dałem trochę swojej twarzy odpocząć. Tu mi wyskoczył po goleniu systemówkami jakiś syfek. Ostatnio go trochę skosiłem i chciałem, żeby troszeczkę sobie podgolił się. O, te trzy tu, to jest po maszynkach systemowych.
Goliłem się, prezentowałem na kanale. I coś niecoś po tych piankach pewnie też. To bardzo dobre pianki Barbasula, ale twarz nieprzyzwyczajona pewnie jest do takich pianek, tudzież sprzętów plastikowych, bo szczerze mówiąc rzadko się golę systemówkami. Ale parę filmów jeszcze z maszynkami systemowymi, tak jak na przykład Gillette Mach 3 mam w planie nagrać. Dobrze. Fajny, dobry poślizg. Szyję sobie zrobimy w poprzek. Z tego względu, że nie lubię, jak szyja drapie. Dlatego przed goleniem pod górę, czyli pod włos, jeszcze jadę w poprzek, żeby maksymalnie tą szyję tu dogolić. Oczywiście nic na siłę. Odnośnie pre-shave'ów, ostatnio był rzucony w necie taki temat. To również uważam, że są konieczne przy słabych kremach do golenia, które nie mają odpowiedniego poślizgu. Tylko one po prostu nadają poślizgu, nic więcej. Przy dobrych mydłach, takie jak Ariana Evans, Stirling, czy to mydło Nov Otter, które posiada bardzo dobry poślizg. Na bazie talu jest.
Wszelaki pre-shave nie jest konieczny. Takie jest moje skromne, golącego się Kowalskiego zwykłego zdanie. Oczywiście każdy ma prawo mieć swoje, golić się jak mu się podoba. Są ludzie, którzy używają przy każdym goleniu ałunu, pre-shave'u i trzeba to również uszanować. Tak jest. Ach, do nosa mi trochę piany weszło. Ach, będę zaraz psikał pewnie. Trochę kręci w nosie, ale spoko. Trochę szczypie. Aż mnie w oczy zaszczypało. Ale już jest ok. Golę się dalej. Jak Państwo zauważyli, golenie maszynką na żyletki nie jest jakąś trudną czynnością. Podobnie jak maszynką systemową.
Oczywiście nie jestem jakimś szowinistą, antagonistą, szowinistycznym antagonistą i nie namawiam do takiego golenia. Nie. Zdaję sobie sprawę, że równie dobrze większość z Państwa goli się maszynkami plastykowymi. Takie jest moje zdanie. Co kto lubi. Oczywiście moim zdaniem, jeżeli już Państwo weszli na ten kanał, zainteresowali się goleniem maszynką na żyletki, czyli goleniem tradycyjnym, warto spróbować, żeby się przekonać, czy to golenie jest dla Państwa, czy nie za bardzo. Jak się Państwo nie przekonają, to nie będą wiedzieć. A jak się Państwo przekonają, to się Państwo będą golić takimi właśnie sprzęcikami. Ten sprzęcik akurat jest na połówkę żyletki, czyli tak zwany single edge. Oczywiście nie muszę nikomu tłumaczyć, że są maszynki na całe żyletki. Persona Platinum musiałem przełamać nożyczkami, by uzyskać efekt połówki żyletki. Aha, jeszcze jedna rzecz. Maszynki z żyletką oczywiście w środku zamontowaną nie dociskamy, leciutko prowadzimy z czuciem po skończonym goleniu. Nie sprawdzamy na siłę, czy jeszcze gdzieś czujemy zarost, bo nabawimy się niepotrzebnej nerwicy. Mogą Państwo wierzyć, po takiej maszynce jest człowiek w stanie się dogolić gładziutko, fajnie, bez podrażnień i skóra jest w doskonałej kondycji. I skończyłem dzisiaj się golić. Rozkręcam maszynkę, tak wygląda rączka, świetne żłobienie. Rączka nazywa się Marceau, z napisem oczywiście firmowym Stando, firmy, która ją wyprodukowała.
Proe Stando Made in Poland 033 Ti, czyli tytan. Numer seryjny wyprodukowanej maszynki 033. Tak wygląda. Przecięta na pół żyletka Persona Platinum, przecięta zwykłymi nożyczkami. Tu są takie bolce, piny i umieszcza się tą żyletkę na tych pinach. Stabilnie się trzyma. Fajne golenie. To już było użyte pierwszy raz, jeszcze będzie drugi, gdyż jedną połóweczkę, podobnie jak zwykłą całą żyletkę, używam do golenia dwa razy. Delikatnie wycieram twarz po spłukaniu zimną wodą. No i oczywiście nałożę wodę po goleniu na twarz i zakończę dzisiejsze golenie. Także jeszcze raz dzięki za fajne, sympatyczne gadżety, które wiadomo wiele nie kosztują, ale dla klienta naprawdę wiele znaczą. Firma Stando. Dziękuję serdecznie jeszcze raz właścicielowi firmy, panu Stanisławowi Łowickiemu. I tym sposobem, proszę Państwa, przyciąga się klientów. Solidna firma, solidny sklep internetowy. Warto tam zajrzeć. standoshop.pl. Na koniec woda. Dozownik jest fajny. Aplikacja w sam raz, to znaczy nie wylatuje pół butelki na rękę, tylko stopniowo ta woda. O, tak jak to widać, kropelka do kropelki. I tak ma być. Woda. Właśnie takie białe mleczko. Rozsmarowujemy to, wklepujemy, wcieramy, jak to woli, w twarz. Po zastosowaniu wody Ariana Evans nie musicie Państwo już nanosić na twarz balsamu, gdyż ta woda znakomicie nawilża. Jeszcze troszeczkę.
Skóra odżywiona, nawilżona, mięciutka. To wszystko dzięki tej oto wspaniałej wodzie Ariana Evans Novelist. Również do dostania w sklepie Stando Shop, który jest ogólnie świetnie zaopatrzony w wysokiej klasy, chociażby takie i innych marek wody po goleniu. Warto tam zajrzeć, naprawdę. Tym bardziej niedrogi towar, 90 parę złotych. Majątek nie kosztuje, podobnie jak owe mydełko, niecała stówka. Warto się golić takimi produktami niż na przykład puszkami Barbasola piankami Barbasola z puszki, które również są dobre, ale dobre dla maszynek systemowych i maszynek jednorazowych. Nie oszukujmy się. Nie zapewnią nam takiego świetnego golenia, kiedy golimy się maszynkami na żyletki. Przy tradycyjnym goleniu musi być dobrej jakości krem do golenia albo właśnie mydło. Nie musi być amerykańskie, proszę Państwa, ja mam różne kosmetyki. Najprostszy krem za 9 niecałych złotych turecki Arko Cool. Również polecam, jest świetny krem do dostania w necie. Wygooglujecie Arko Cool i wyskoczy nam na pewno w propozycjach zakupu w niektórych sklepach czy na platformach aukcyjnych. Właśnie Arko jest bardzo dobrym kremem. Pragnę uspokoić, że nie pachnie tak w cudzysłowie jak mydło Arko, które pachniało co niektórym jak dawna kostka WC. To mydło ma fajny cytrusowy, lekki zapach. Także i dobre właściwości ma. Bardzo dobrze zmiękcza zarost i nawilża. Także niekoniecznie musicie Państwo kupować jakieś mydła za 100 zł. Można taki oto krem fajny za 9 zł kupić. I pędzel jakiś również tani. Syntetyk najlepiej, jeżeli ktoś ma wrażliwą twarz. I golić się tak jak się goli przeciętny polski golarz. Miłego. Do następnego. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.